Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w stacji grawitacji. Jeżeli lubicie trampoliny, wspinaczki i aktywności, to zapraszam Was na Aleję Bohaterów Września dwanaście. Jestem tutaj z całą moją ekipą i w dzisiejszym odcinku będziemy bawić się w chowanego po ciemku. Oni mają pięć minut na schowanie się, a ja mam pięć minut, żeby ich znaleźć. Jeżeli kiedykolwiek bawiliście się w chowanego, to zostawcie koniecznie łapkę i napiszcie w komentarzu bawiłem się w chowanego. A my lecimy do ekipy. Jest ze mną już cała ekipka.
Siema, witamy.
Poznaliście zasady i uwaga, gasimy światło. Już! O!
O!
<laughs> Mamy orientacyjnie światła tam po boku. O, tu trochę może być niebezpiecznie, wiecie o co chodzi.
Tak, połamania nóg życzę.
E, nie będziemy już przedłużać. Ja idę liczyć, mamy pięć minut, znaczy wy macie pięć minut i co? Zaczynamy! Bawcie się dobrze. Ja już czas włączyłam. Oni się świetnie pewnie bawią i chowają. Ciekawe, czy już mieli jakieś ustalone e, kryjówki.
Już mogę się chować, tylko problem w tym, że ja nawet nie wiem gdzie, bo ja jeszcze tutaj wszędzie nie byłam.
Mało jest kryjówek. Chciałbym wbić się tam na kosz, do góry, na to. Nie wiem jak, ale się postaram tam wejść.
Nie mam pojęcia, gdzie się tutaj mogę schować. Widzę Justynę.
Mamy pięć minut, więc warto znaleźć faktycznie jakąś fajną kryjówkę.
Tutaj można się zakopać pod gąbkami, to jest za taką ścianą. Wygląda to nieźle, to jest ścianka wspinaczkowa. Można by było ewentualnie jeszcze tam wejść na górę, ale nie mam butów, więc na pierwszą kryjówkę tutaj się po prostu zakopię.
Ale wam teraz coś pokażę. Jestem w jakimś magazynie.
Udało mi się wejść na kosz. Tutaj mamy zegarek. Jestem dosyć wysoko. Do ziemi jest... O kurczę, jest wysoko.
Że tu będą jakieś pająki, ale wchodzę tutaj na własną odpowiedzialność.
Spróbujemy zasypać się tak, żeby nie było nas totalnie widać i żeby tu było po prostu na płasko.
Dobra, teraz muszę posiedzieć pięć minut i poczekać, aż Klaudia zacznie szukać, więc gaszę światło.
Five minutes later.
Szukam! Ja jestem pewna. Dzień dobry. Pewno ktoś jest tutaj pod materacami.
Widziała mnie. Cicho. Poszła sobie.
Dobra. Są pianki, przepraszam, jeżeli na kogoś stanę. Ała, idę. Uwaga, idę po kimś. Śmiesznie, jeżeli właśnie idę koło kogoś, a nie po kimś. Halo, ktoś mi gwizdnął? Gdzie? Ja nie słyszałam, to jest takie echo. Mam cię! No i proszę, zobacz go! Jak to zrobiłeś?
Nie mam je, musisz mnie dotknąć.
Mogę.
A to masz pecha.
No, zapomniałam wam powiedzieć o zasadzie, że znalezione jest znalezione, gdy go dopiero dotknę.
Klaudia, zapraszam na kosza.
Jak to mam trz- Dobra, wiesz co? <laughs> Małpko! Dobra, mam jeszcze minutę. Słuchajcie, to mam minutę. A ja mam Krystiana, którego nawet nie dotknęłam.
Poszła w drugą stronę.
Pięć minut to ewidentnie za mało. Chodzę po piankach. Się boję tutaj wejść. Mam trzydzieści sekund, a ja nikogo nie widzę. Tragedia, jestem chyba najgorsza. Przecież ewidentnie tutaj kogoś słyszałam.
Nie zauważyła mnie totalnie, także jest easy. A tutaj jest nawet światło.
Stop. Czas mi się skończył. Koniec czasu, chodźcie!
Wychodzę, żeby nie zdradzać kryjówy.
Byłem tutaj! Esasito!
Nie, jestem, jestem ewidentnie najgorsza. Dobra, ale chyba muszę dać sobie trochę więcej e, minut do szukania niż pięć minut. Przejść przez to wszystko. Ja nawet nie wiem, czy dwie, no nie wiem nawet, czy jedną trzecią przeszłam. Jesteśmy już po pierwszej rundzie, ja widziałam Krystiana, niestety go nie dotknęłam, więc nie liczy się, że go widziałam.
Żyćko.
Jakby udajemy, że tego nie było.
Zero punktów, zero punktów. Trzeba honorowo na klatę przyjąć.
No, mam zero punktów, dlatego nominuję Patryka do szukania, bo mogę.
<laughs> No dobra.
Ja już nie chcę.
W takim razie ja szukam.
Widziałam, słuchajcie, w takiej salce urodzinowej, ale może nie, może bym gdzieś weszła wyżej.
Postaram się teraz też gdzieś wyjść, wejść wysoko, tak, gdzie grubasek nie doskoczy, bo nie ma skrzydełek. <laughs>
Więc teraz szybko uciekam do swojej kryjówki. Szybko, szybko. Czajcie to.
Postaram się wejść tam na górę. Tu jest trampolina. Nie wiem, jak tam wejść. Czy jest jakieś wejście, czy tylko można po trampolinie. <laughs>
O kurde, patrzcie, jaką mam kryjówkę. Muszę tam wejść.
Poszedł Krystian i nawet nie zauważył, więc jak on nie zauważył, to nikt nie zauważy.
Ustawiam timer pięć minut szukania. Szukam! Dobra, jest taka opcja, że ktoś wszedł pomiędzy te jakby tutaj wahadła. Myślicie, że tam ktoś pod tymi trampolinami siedzi? Pomarańczowej kolumny ziomek nagrywa iPhone'em. Widzisz to? Halo!
Słyszę, słyszę, go jest koło mnie.
Gdzie ten chłop nagrywa iPhone'em z zakubła, nie? Dobry jest. <laughs> Widziałem cię! To była teoria spiskowa. <laughs> Niesprawiedliwe to jest. Dobra, chodźcie, bo czas leci. Tam skoczę z trampy, poczekajcie. Był? Klaudia chyba, nie? Tak. Patrz. Patrz! Patrz, co to jest! Mam cię, młoda! Dzień dobry! Muszę cię dotknąć.
Ale że Klaudia mnie zdradziła?
Kurde, tak mnie jakoś zdziwiło, że ktoś spod trampoliny mi wychodzi. O co tu chodzi?
Justyna wzięła to na siebie. Kocham ją, kocham cię, Justyna.
Tu jej nie ma, tu jej nie ma, bo tu byłem ja w ostatniej rundzie.
Rogal!
Czy ona teraz krzyknęła? Co się dzieje? Kto krzyczy? Klaudia krzyczy? Ucieka! Murzynek bambowany, rozumiesz?
Ganiają się na trampolinach. Szkoda, że tego nie widzę.
Mam cię!
Po czasie.
Nie!
Pokaż. siedem trzydzieści sześć. Po czasie.
Nie! Tak! Nie! Nie! Wow! Co to było? Jest razem Klaudii! Klaudia, wychodź!
Dobra. Idę!
Nie spodziewałem się, że są dwa wejścia pod trampolinę. Dobra, jako że ja znalazłem Justynę i Krystiana złapałem po czasie.
Nie zapałeś.
Po czasie złapałem.
Po czasie specjalnie zlazłem. Już ci dać fory.
<laughs> W takim razie, jako że Justynę znalazłem, to Justyna szuka. Mamy cztery minutki, więc nara!
Good luck. Ja po raz kolejny ten sam plan, czyli wejść wysoko i się śmiać. <laughs>
Mam bardzo fajny pomysł, a mianowicie, patrzcie na to, chowam się do tej kulki. Widzicie ją?
Staramy się wejść tutaj, na tą konstrukcję. Nie wiem, czy J J K wejdzie mnie dopnie, ale zobaczymy.
Siadam i czekam.
Z J J K troszeczkę sobie pomemujemy. Skoro musimy dopnąć, to wejdę sobie tutaj, na taką pionową ścianę i zobaczymy, czy będzie w stanie tam wejść i mnie dotknąć. <laughs>
Czas się skończył, więc lecimy szukać. Szukam! Patrzcie! No jak ja tam mam wejść?
Nie wiem, kombinuj!
Dobra, idziemy go spróbować dotknąć. W międzyczasie będziemy szukać Klaudii i Rogala. No nie da się rozbiec! Nie da się.
Bye bye.
Boję się. Jak ty tam wlazłeś? Rogal! No nie złapię ich! Nie powinno być tak, że się możemy ruszać. Rogal jak zwykle oszukuje.
Zobaczyć, co robisz, bo minutno było.
Klaudia!
Kochani, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu: Klaudia siedzi w kulce. Justyna!
Gdzie ona mi gwiżdże? Ja ją słyszałam tutaj. Dobra, chyba jest koniec czasu. Nie znalazłam nikogo. Serio? Wlazłaś do piłki? Wlazłam. Tego bym się nie spodziewała. Nawet nie myślałam o tym, żeby tutaj wejść.
A jak zostawicie teraz łapkę w górę, to gruby wali salto. Gotowi? Hop! Hopsa! Widzieliście? Zostawcie łapeczkę w górę.
Ja jadę do...
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Powiedzcie, jak wam się podobało i kto waszym, kto waszym zdaniem wygrał.
Świetnie! <laughs>
No, chyba niewątpliwie Krystian.
Człowiek kot.
Moim zdaniem wygrałem ja.
Ty jesteś akurat mistrzem oszukiwania, więc taki mogę dać ci tytuł ewentualnie.
Słodka. Zobaczycie, że w tym odcinku nie oszukałem nawet razu.
Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem miał najlepsze kryjówki. Wbijajcie do moich ziomeczków i trzymajcie się, buziaki, pa!
Pa!
Nara!
Jak przetrwaliście do tego momentu, napiszcie, ludzie koty tak mają.
Napiszcie! <laughs>